W Brwinowie odbył się piknik dla małego Jasia. 23 czerwca pole dożynkowe zmieniło się w pełne atrakcji miejsce dla każdego, kto chciał pomóc temu małemu chłopczykowi, na którego chorobę nie ma jeszcze leku.
Jasiek choruje na encefalopatię padaczkową i rozwojową, mutacja KCNT2 typ 57. Jest to ultra rzadka choroba. Do tej pory wiemy o prawdopodobnie 11 przypadkach na świecie, gdzie Jasiek jest prawdopodobnie 11, ale nie mamy pewności co do tego, bo jest bardzo mało publikacji na ten temat, bardzo mało informacji, a również lekarze też nie są w stanie nam pomóc, może w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, tak? Dużo informacji uzyskujemy na własną rękę i no, staramy się też dotrzeć do publikacji medycznych, anglojęzycznych, amerykańskich.
Piknik zorganizowała taka fundacja, Fundacja BNP Paribas i Przyjaciele Rodziców Jasia. Organizatorzy dołożyli wszelkich starań, aby ściągnąć jak najwięcej atrakcji dla dzieci i dorosłych, żeby każdy znalazł coś dla siebie.
Przyznaję, że było to bardzo czasochłonne i pracochłonne. W przeciągu 2 miesięcy ilość wysłanych maili to jest około 7000. Odzew, jak widać po atrakcjach, był spory. Oczywiście bardzo dziękujemy również burmistrzowi gminy Brwinów za objęcie tej imprezy patronatem honorowym, również w dużym wsparciu gminy. No i cóż, no w odzewie na rozesłane maile, jak widać po całym terenie, wystawców, usługodawców, wspierających, całe mnóstwo.
Całą imprezę prowadzi nam D-Bomb. Będzie koncert Sprinklies, będzie koncert Invoxu, była już Klaudia Wykrytowicz tutaj na scenie. Przyjechali do nas strażacy z Grochówką i przygotowali taką ciekawą atrakcję, jak widać, wóz strażacki, próba bicia rekordu. Jakbym miał wymieniać wszystkie atrakcje, to jest tego dużo. Grupka osób zrobiła naprawdę fajną imprezę. Sponsorzy nawet dzisiaj nam na licytację jeszcze donoszą, czy wczoraj Brico dało nam kolejne fanty, a więc naprawdę jest fajnie.
W trakcie trwania wydarzenia zbierane były środki na dalsze leczenie i rehabilitację dla Jasia. Jego rodzice poświęcają bardzo wiele czasu, aby zapewnić mu jak najlepsze warunki.
Niestety, ale wszystko jest bardzo drogie, jeśli chodzi o rehabilitację, jeśli chodzi o nowoczesne metody leczenia, o których prawdopodobnie jeszcze nie wiemy, dlatego że choroba Jasia nas w pewnym sensie blokuje.
I już jedzie. Oczywiście tutaj można się przejechać tymi samochodami, usiąść.
Napady padaczkowe zdarzają się w różnym czasie, czasami nieoczekiwanym i kiedy one nastaną, musimy na przykład zrezygnować z różnego rodzaju terapii. Kiedy ma gorączkę, musimy bardzo uważać na przykład i już wtedy jesteśmy wyjęci całkowicie z jakichkolwiek rehabilitacji.
No i pojechał.
Więc dla nas pomoc finansowa jest duża.
Hałasu narobił, ale wszystkim facetom od razu serce zaczęło szybciej bić.
Przed nami jeszcze prawdopodobnie zabiegi mikropolaryzacji mózgu, które być może będziemy mogli osiągnąć.
Bez dwóch zdań.
Na to są potrzebne bardzo duże środki. Chcemy również stworzyć synkowi pokój rehabilitacji w domu, żebyśmy mogli troszeczkę odciążyć się, jeśli chodzi o dojazdy, tak, na rehabilitację.
Słuchajcie, chodzę sobie tak po placu, obserwuję, co tutaj jest i naprawdę wiele atrakcji, więc wyciągnijcie telefony, podzwońcie po swoich znajomych, niech przychodzą, niech nie siedzą, nie oglądają telewizji.
My wychodzimy rano z domu przed 11, wracamy późnym wieczorem i same dojazdy zabierają nam mnóstwo czasu i też pieniędzy.
Polska już niestety odpadła, więc nie ma co tam, nie ma co patrzeć w telewizor.
W trakcie pikniku udało się zebrać prawie 22 tysiące złotych. Dodatkowo można wpłacić pieniądze przez zbiórkę na portalu siepomaga.pl lub przez Fundację Avalon, której Jasio jest podopiecznym. Mamy nadzieję, że już niedługo znajdzie się skuteczny lek, dzięki któremu Jaś będzie mógł w pełni korzystać z życia, które ma przed sobą.